Hej, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Bezi, to jest odcinek z DayZ Moda. I dzisiaj udajemy się odzyskać nasz staw, który niestety straciliśmy po walce z pewnym bandytą, którego również udało nam się zabić, aczkolwiek uszedłbym z tego cało, gdyby niestety nie fakt, że zgubiły mi się dwa naboje do mojego shotguna, to faceta bym po prostu rozwalił i to bez problemu. Ale no cóż, itemy zniknęły i nic mi się nie zrobi. Facet być może też gdzieś to jest w pobliżu i będzie może będzie próbował mnie zabić. Gdyż zapewne też wykorzystał szansę respienia się w dowolnych miejscach. Bo w DayZ Modzie ostatnio, bo w DayZ Modzie to jest dostępne ostatnio, resp się gdzie chcesz, wybierz swój spawn. No i cóż, ja biegnę do tego miejsca, więc no, wiadomka. Że tak kurde wspomnę, że facet nie był w ogóle cel, nie miał celnego oka, on chyba we mnie, mm, przepraszam, dwa magazynki z... No z czegoś tam, nie wiem z czego on do mnie strzelał, ale on dał do mnie dwa magazynki, dopiero wtedy zginąłem. Dwa magazynki, ja zdążyłem do niego dwa naboje z shotguna i trochę z pistoleta. Facet miał naprawdę duży problem, żeby kogokolwiek, żeby mnie... Boże, czkawka mi zapadła. Żeby trafić, no naprawdę nieźle, no facet po prostu... Celność dziesięć procent. Cóż, dobra, zbliżamy się, już nie będę robił cięcia, bo w tym mieście nie jest bezpiecznie. W ogóle tam strzelam tego typa, bo był bandytą, no to logiczne, nie? Ci, którzy nie wiedzą, to czemu do niego strzelałem od razu, no był bandytą po prostu i po prostu musiałem go rozwalić. Zauważył mnie też, bo w oknie było mi widać kawałeczek. Więc no cóż. Pójdę pierwszy do tej straży pożarnej, a potem od razu polecę do tamtego miejsca. Deer Stand. No, nie mam czasu do niego biegnąć, chcę odzyskać itemy. Może uda się, może nie. Być może do tego typa znajdę po poszukiwaniu itemów i może go znowu rozwalę. I sobie zdobędę kilo. W ogóle Humanity tutaj nie, nie, nie resetuje się po zgonie teraz, widzę. Base Battle. Słyszycie to? Aha! Ja tutaj pierwszy raz jestem w tym, w tej części Berezino w ogóle, więc dlatego się dziwię. Hm. Ciekawe. DayZ. Dobra, idę do dupy strony, po, a... Tak będzie szybciej. Ale wejdźmy do straży pożarnej, to będzie łatwiej ich oczywiście pozabijać, jak to bywa w DayZ. DayZ modzie oczywiście, bo w DayZ zwykłym tak już łatwo nie ma.
Kurwa. No nie, on tutaj jest. Pewnie. Takich ludzi powinno się banować. Nie, no naprawdę powinno, bo... Kogo takie coś nie denerwuje, no. M dziewięć S D to se wezmę. A, to M dziewięć, dobra, ja mam przecież Makarowa. Ktoś tu jest, no autentyko. I zaś mnie ktoś rozdupi. To był. No przecież tą część Berezino. Base Battle jest tu! O cholera! No i nie ten typ rozbraja, nie? Skoro... E, kurwa. Man, what the fuck? Zabijanie bezbronnych graczy, no... Boże, bandyta to bandyta, naprawdę. To trzeba po prostu porządnie się dozbroić. Dopiero potem zacząć rozmawiać. Dobra, respię się random, bo widzę, że to nie ma zupełnego sensu. Być może wyrespię się gdzieś w jakimś miejscu opłacalnym dla mnie. Random. And now I am... Szopka. Facet. Dobra, zostawię go. Gdzie ja jestem? Kawanino. Zaś te sobory! No matko panie! Dobra, chodźmy tam, może coś tam się jeszcze wyluci. A, dlatego facet biegł na tą stronę, tak? A nie, windą biegł. Biegł do Kabanino. No to my się przejdziemy do soboru. Znowu. Wszystko się wraca jednak wokół, wokół tych soborów. A tym razem zginę, respię się elektrozawód albo coś takiego i bawimy się nad wodą. Bo naprawdę tego starego soboru mam dość kompletnie. W ogóle wy cały czas pytacie się o serwery ludzie, a serwer co chwilę wyskakuje na, na czacie tego serwera, pisze co chwilę D tysiąc. Tak, tak do serwera tylko slot, znaczy, bo jest D tysiąc, jeden, dwa, trzy, cztery, to ja gram na trzy. Hmm. Jak już Dirsten, to czemu nie skorzystać? No i tych zombie też trochę dużo jak na jeden Dirsten. Nie powiem, trochę ich tu jest. A mi się za wami nie chce bawić. Panowie... Kurwa, ten cel mój to też jest czasami genius.
Rozumiem opadanie pocisków, ale kurwa, jak strzelam w drzewo, to na równo trafia w nie. Panie. Słowo pośle... Niedopierdolenie widzę mają. Kurwa, nareszcie. Czy tyle zachodu na nic będzie? Pewnie tak. Pewnie tak. Tyle zachodu o puszkę. Zajebiście. Eee, pewnie jeszcze w soborze mnie zapierdolą. Znaczy tego nie mogę powiedzieć. Run, Forest, run. Dobra, biegnijmy do tego soboru. Być może jeszcze wyhaczymy coś na tamtym drugim deer standzie. Ale obadamy, obadamy. Dobra, już powoli dobiegamy. Więc, no cóż. Tutaj jeszcze, tutaj mogą nas stąd już udupić, pewnie ktoś mnie obserwuje. No, ale nieważne. Świniak. Jak nie wyjdzie w starym soborze, pójdziemy do nowego. Czy tutaj coś znajdziemy, czy również idę po puszkę z jedzeniem i piciem? Nie wiem, co do zaryzykowania, więc od razu pobiegnę w paszczę lwa, że tak powiem. O, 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 o. Czy tu mamy amunicję samą, czy... Kurwa. Aj, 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 aj. Też to jakoś idzie, jak krew z nosa, panie ten. Dobra. Ktoś tam wszedł. Ły. I to jest zombie. Base Battle. No, akurat Base Battle tam, gdzie wtedy ja byłem, nie? Mhm. Loot spawn in fifteen minutes. Hello guys. What the f... Panie, tam ktoś mi siedzi w krzokach jakiś albo co? I mnie zaraz dupi. O, lera, nie tak. Panowie, panowie, po co to agresja? Snajperka!
Bo ci złamałem nogę, co? Oh yeah. Fuck you. Nie, nie, to jest do innej broni, bo się popłaczę. Nie. Liczę na Dragunowa, gdzieś dlatego to biorę. Hmm, ktoś sobie tu żart urządził. Świetnie, ja już taki ucieszony. Co to jest? Co tu mamy? Stanak. M dziewięć. Poza tym nic. Coś tu biegł? Nie. Rangefinder, panie i panowie. Malci, to jest cholerny zombie. Jeden stanak. Only eins. Nawet nie. No już no shit, man. To musi być amunicja pod M cztery. No nie ma opcji. No nie ma opcji. No nie zgadzam się. No. Fuck yeah. Co mam przy sobie, sobie włożę do plecaczka. Klikasz gear, zmienia ci broń. Dobra. Amunicja z S W D, bo S W D dosyć często spotykaną bronią jest. Hmm. Gdzieś jeszcze jeden. Stanak. Wcześniej. Aczkolwiek nie wiem gdzie. Sepsis Bandage. Gdzieś to był stanak. Jeden. Jest. Dobra. Mamy już full, full, bo ja to... O kurwa. Ale ja to tam shotgun podziękuję jednak. Poprzez już przygodę z dubeltówką i znikanie amunicji. Chyba coś jedzie, ale... Jedzie, jedzie. Pojechał sobie dalej. To dobrze. To bardzo dobrze.
Infield. Oje, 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 o kurwa, to jest co innego, nie? Bardzo dużo pod Enfielda ammo, ale no cóż. Ja Enfielda nie potrafię strzelać. Tu jest bardzo fajny karabin, ale no cóż. Ktoś to zrzucił i po prostu wrócił swojego Enfielda. O cholera. Yeah. Ktoś też chyba swoją M cztery rozrzucał, aczkolwiek... Czy nade mną kapała krew? Czy nade mną kapie krew? No, no, czy... O. A więc... Mamy trupa. E, nie w tym, tutaj. Jakoś za bardzo nie mogę po faceta sięgnąć. Bo nie wiem, czy... O, jest, jest. Take clothes. Jej! Gdzieś patrząc... Okej. Co pan miałeś, pan? Oddałem moją cztery? No. Trzy magii pod ten. Plecaczek. Toolbox, mapę to ja też miał. E, tak, rangefinder mam, więc... Czy miałeś może ammo? Nie miałeś. No nic takiego specjalnego, ale no wiecie, nie? A co pan miał w plecaku? Ja sobie wezmę cztery łapy. Przede wszystkim ile pan miał miejsca w plecaku? dwanaście. To ja, panie, myślę, że ja twój plecak z chęcią wezmę. Nie wiem, z chęcią wezmę pana plecak. DayZ, to bugi. Dobra, nie chcę się z tym bardziej męczyć już. Może się czegoś napiję i coś zjem. Nie wiem, po co to zrobiłem, ale wezmę sobie picie i picie. Czy coś jeszcze ciekawego mogę stąd wynieść? Na pewno w tym mieście jeszcze coś jest. A więc do straży pożarnej, aczkolwiek ostatnio przy straży pożarnej wyskoczył z niej typ i po prostu postanowił mnie rozstrzelać. Mam maczetę, ale póki co zostało mi bardzo mało ammo, więc Ach, ostatni magazynek z dwoma nabojami. Jednym celnym. I teraz na zombie mamy maczetę. Dobra. Mam jakby jak coś, możliwe, że się znajdzie gdzieś S W D Dragunowa. Mam taką cichą nadzieję, aczkolwiek no zobaczymy jak wyjdzie. Jak wyjdzie, zobaczymy w praniu. Czy tym razem nikt nie ma ochoty wyjść stamtąd i mnie rozstrzelać? To dobrze. To bardzo dobrze. Mam cztery i cztery magazynki. Hmm, tak się złożyłem, cztery, cztery magazynki. Jest spoczko, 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 więc... Ja sobie dodam na pierwszą osobę, bo tu zaraz wyskoczy stąd, mówię wam. Normalnie czuję to. Wow. Jako tako. Nikt mi nie rozstrzelał. Jakieś żarcie, bo ja nie mam żarcia prawie w ogóle. Znaczy no. Wróć mnie na rzecz, rzecz picia. Chemilight. Większy plecak by się przydał, bo bieganie z takim malutkim, to co ja mam, to... Widzę, że straż pożarna też całkowicie zlucona. To, no, do zera wylucona. W tym miejscu liczę na... Czy dystandy są pokazane na mapie? Szkoda. Hmm. Myślę, że to mia... Nie, stary sobór sobie obadamy ludzie, bo... Tylko tam po broń, po broń, a... Plecak sam się jednak nie znajdzie. Gdy go nie będę go nie będziemy szukać, to się nie znajdzie. A za nami po prostu wyjebka totalna. One nie są wyzwaniem, one po prostu stanowią problem i tyle. One po prostu wchodzisz do budynku, rozwalasz się z czego tam chcesz i po problemie. Gorzej jak nie masz czym tego problemu rozwiązać. Sprawdźmy ruiny tamtego budyneczka. Może tutaj coś się fajnego wyluci. Żarełko. Panowie, panowie, po co ta agresja? Waypoint crash gdzieś został zdobyty. Widziałem napis przed chwilą.
Dobra. Że mi za bardzo nie... Dużo tych rzeczy widzę jest. Żarcie, żarcie. Coś komputerowego, nie wiem co to było. Coś komputerowego. Baja. Żarcie. Base battle, zaraz się ten loot zrobi. Silnik. Porte portable generator. Po co komu generator przenośny? No way, man. Dobra, na tym piętrze żarło. Na tym piętrze liczę na... O, toolboxa. Czy ja mam toolboxa? Chyba mam tamtego typa, prawda? Tak, mam, dobra. No to już troszeczkę może być groźnie dla, dla mojej głowy, gdyż snajperzy mogą mi stąd łatwiej ustrzelić. Toolboxy. To jest taki bardziej, widzę, mm, ze sprzętem, z różnymi śmieciami, hatchet. Mm. Takie bardziej rzeczy techniczne. O, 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 tego mi brakowało słowa. Aczkolwiek mo może coś tu się znajdzie. Coraz wyżej, coraz wyżej, coraz bliżej głowka. Ale się nie zatrzymuje. Wow, naprawdę tutaj dużo sprzętu do tych samochodów, helikopterów, łodzi, czy co tam się jeszcze jest. Najwyższe piętro nie wchodzę, bo już trzeba... Nie. Po drabinie trzeba, czy nie? Nie, nie trzeba, dobra. No ale i tak wątpię. No właśnie, nic kompletnie. Dobra, badamy miasto dalej. Chcę coś znaleźć i znajdę to. Do tego budynku, o, no te, do tego nie wchodzimy, bo tam tylko jest wejście na samą górę dachu, to tam nie ma nic. Możemy sobie wejść tu obok. I liczyć, że znajdzie się jakiś plecak. Do supermarketu też się wybiorę, bo w supermarkecie też są plecaki. Co to za strój? Wątpię, żeby był jakiś lepszy był od Ghillie Suita, więc... Camo Cloth. Nie, ja jestem, zostaję przy moim Ghillie. Semi mam w ogóle, what the fuck. Crossbow. Plecaczek, ile miejsca? Pewnie nie za wiele, ale... dwanaście. Teraz musimy tylko... Mhm, no i po chuju. I wszystko, co miałem w tamtym plecaku. Open, dobra. To też chcę. No, bier to, dobra. Ghillie ma to fajnie, że właśnie plecaka mu nie widać na plecach i jest, no wiecie, niczym ninja.
Znaczy no, człowiek krzak, taki super elo. Będę zbierał żarcie, bo kto wie, jaka długa wyprawa się może szykować dla mnie. No kto wie, jak mogą obrócić się sprawy z, co, z każdą minutą. Kto wie, czy nie będę musiał po prostu uciekać. Cały czas. Boże, nie potrafiłem przez chwilę wyjścia znaleźć z tego budynku. Stawiam sobie ten pomarańczowy budyneczek. Ten skok mnie po prostu rozbraja. Dobrze, że w DayZ zwykłym to jakoś normalnie wygląda. Hunting knife, to się może nam przydać, aczkolwiek... Fuck, ja siekiery nie wziąłem. Dobra, walić, może jakąś siekierę się pewnie znajdzie. Bo jednak ściąć drzewo trzeba siekierą. Też o tym nie też o tym zapomniałem, bo wiecie, no. No siekiera mi niepotrzebna, przecież mam maczetę, nie? Ja nie mówię tylko po to, żeby to jest, tylko żeby po prostu odnowić krew, nie? Bo to jest właśnie tym. Pieczone mięso najwięcej krwi. O, Alice back. Nie! Wszystko, co miałem w plecaku. Puh. Kurwa. Nie. Fuck you, game. Jak teraz jest S W D, to się idę powiesić. Ale wiadomo, że tak będzie. Czuję to. Czuję i słyszę. Jak można słyszeć? Dobra, znaczy fu, dobra, fu, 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 fu. Nic nie mówiłem. Nic nie mówiłem. The loot is spawned. Jak na stary sobór. Jest to bezpieczne. Liczę na dosyć dobry staw tutaj. Pierwsze się tak przelecę, czy tutaj coś warto. Znaczy no jedzenie tam coś pozbieram, bo niestety tutaj coś zniknę. O! Inny pistolet. Cyk. Tamten nawet zniknął, to też jest fajne. Że tak wszystko mi tu znika. Super, super, super. Dobra, żarło się samo nie, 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 nie weźmie. W końcu się uspokoiło po ostatnich odcinkach tej ciągłej rozróby.
W końcu trochę ciszy i spokoju. A jakbym spotkał jakiegoś, spotkał jakiegoś przyjaznego typa. Dużo żarcia. Nie, nie lucili tego, widzę, typy. Nie lucili. Tu jest z narzędziami coś. Czy w Kabanino jest coś wartego uwagi? Czy znowu mam lecieć na lotnisko? Może tym razem od drugiej strony? Hmm? Co? Co na ten temat myślicie? Bo ja myślę, że to by był dobry pomysł. Pierwszo. Boże tam. Eee, szybciej, nie mam całego dnia. Licho nie śpi. Trochę tego mnie zauważyło, słyszę i widzę. Mhm. Klony! Będą nas miliony. Trochę ich poleciało. Oczywiście żadnych choinek w pobliżu. Jeśli ktoś nie wie, jeśli pod choinką się schowam, no to oczywiście zombie sobie odejdą w siną dal i mnie zostawią. Ale widzę... Not today. Zostawcie mnie, wy paskudy jedne. Zostawcie mnie. Zostawcie mnie. Zostawcie mnie. Przed nami pół kilometra biegu. Pół kilometra. Nie, przed nami nie, przede mną. Wiecie czemu? Bo w tym odcinku na tyle. Myślę, że wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z DayZ Moda, w którym to spróbujemy podejść lotnisko od drugiej strony i być może wynieść bardziej kosztowny staw. Więc do zobaczenia, trzymajcie się, hej, bye!